Interwencji. I oto w maju czerwoni dokonują zamachu stanu. Ignacy Chmieleński i Włodzimierz Lembke odbierają siłą pieczęć rządu narodowego i ustanawiają nowy, radykalnie czerwony rząd narodowy. Na czele tego rządu staje Franciszek Dobrowolski. Ale czas istnienia tego rządu był krótki. Oto bowiem powstańcom udaje się przejąć kasę główną Komisji Rządowej Przychodów i Skarbu Królestwa Polskiego. Fizycznie tą kasę wyniósł Aleksander Waszkowski, o którym będziemy jeszcze mówić nieco później. Jak pisze historyk Marian Zgórniak, w wyniku tej niezwykłej akcji Aleksandra Waszkowskiego, która odbyła się w dniach szóstego ósmego czerwca, uzyskano trzy i pół miliona rubli w gotówce i papierach wartościowych. Waszkowski pieniądze przekazał Karolowi Majewskiemu. Karol Majewski, mając w ręku taki atut w postaci tak olbrzymich pieniędzy, doprowadził do odsunięcia od władzy czerwonych i powstania nowego rządu, na czele którego stanął. Był to ponownie, można tak powiedzieć, rząd jedności narodowej, rząd koalicyjny, gdzie byli i biali, i czerwoni. W skład rządu Karola Majewskiego weszli Władysław Gołębiewski, Józef Grabowski, Stanisław Krzemiński, Włodzimierz Miłowicz. Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.